Stać! Co to za zwłoki chcesz wprowadzić do obozu?
To szeregowy Odrin jest chory.
Chory! Wygląda, jakby spał w kadzi z gorzałą. Śmierdzi od niego jak z krasnoludzkiej życi.
Ożeż ty chuju złamany! Ode mnie? Z krasnoludzkiej życi? Kogo tu?
Odrin, zamknij się. Król Henselt jest w niebezpieczeństwie, a to jedyny człowiek, który może udzielić ważnych informacji.
Ta! Ja jestem kurwa jedyny! Jedyny, rozumiesz, kmiocie? Ja!
Morda w kubeł, Odrin.
On ma udzielić ważnych informacji?
Dokładnie.
Jak go dowódca dorwie, to najpierw jego, a potem mnie obedrze ze skóry.
Nie obchodzi mnie to. Jak chcesz, to złóż raport swojemu dowódcy. Porozmawiam z tym pijakiem i oddam go strażom.
No dobra, ale ostrzegałem. Wchodźcie.
Chodź, Odrin.
Co? W życiu!
Uspokój się i chodź.
Po tym, co na mnie nagadałeś? Ty chuju pogięty! Zabij mnie, a z tobą nigdzie nie pójdę!